Jolanta Wybieralska, Wrocławska legenda o dzwonie grzesznika. Dawniej w miastach było wielu rzemieślników, którzy swoją pracą na chleb zarabiali. Mnóstwo było kramów i małych sklepików, wtedy właściciele mało sprzedawali. Rzadko kto kupował, bo był brak pieniędzy. Nie każdego stać było na różne zakupy. Ludzie wtedy żyli ubogo i w nędzy. Brakowało w domach nawet zwykłej zupy. A kto się wyuczył i mistrzem zostawał, ten budował warsztat i stawiał przy domu. Kilku młodych ludzi do pracy namawiał i dawał jeść, ale nie płacił nikomu. Uczeń lub czeladnik, choć biedni rodacy, pracowali i uczyli się od mistrza swego, a przy wykonaniu powierzonej pracy każdy chciał być lepszy jeden od drugiego. Kiedyś u mistrza Michała w ludwisarni rozpoczął naukę młody uczeń Stankę. W październikowy dzień, ale bardzo skwarny, po pracy wybrał się na pobliską tamkę. Mało kiedy wychodził, bo wiele było pracy, a zamówień mnóstwo co dzień przybywało. W czasie wojny o broń prosili rodacy, a w czasie pokoju dzwony wylewano. Uczył się Stankę fachu od mistrza swego. Pracował czasami od rana do nocy. Co dzień wylewał z żelaza coś nowego. Rzadko oczekiwał od mistrza pomocy. A kiedy Michała najlepszym uznano i w pracowni zamówiono olbrzymi dzwon, ludzi poproszono i wszędzie szukano, żeby tu przynosili niepotrzebny złom. Stankę i Michał duży dół wykopali, a na dno wielką formę dzwonu wyłożyli. Obaj się przy tym ciężko napracowali. Po skończonej pracy bardzo się cieszyli. Stankę na piecu mały ogień rozpalił. Razem czekali, aż się metal rozgrzeje. Michał do gara wrzucił cynę i pierścień i rzekł do ucznia, że on sam to wyleje.
Mistrz do karczmy poszedł, by odpocząć chwilę i szklaneczkę wina położył na stole. Stanke stał przy piecu. Chyba się nie mylę. Wyjął korek, cały metal był już w dole. Pobiegł on do karczmy, by przynieść nowinę, powiedzieć, że praca ich obu skończona. Nie posłuchał mistrza, wziął na siebie winę. Nie wiedział, że od noża Michała skona. Jak wrócił mistrz Michał do warsztatu swego, zobaczył, że Stanke dobrze dzwon wykonał. Złapał się za głowę. Koniec życia mego. Żałował, że Stanke tak szybciutko skonał. Zgłosił się do sądu i przyznał do winy. Choć był mistrzem, Michał nie uniknął kary. Wszyscy wrocławianie mieli smutne miny. Czas nadszedł, wszyscy patrzyli na zegary. Lecz jedno życzenie miał Michał do władzy: usłyszeć za życia swego dzwonu brzmienie. Uruchomili dzwon znajomi rodacy, Sąd Najwyższy spełnił Michała marzenie. Za każdym razem, gdy kat karę wymierzał, słychać było ciągle bicie tego dzwonu. Każdy patrzył w górę, choć gdzie indziej zmierzał, i rozmawiać nie wolno było nikomu. Ludzie we Wrocławiu z sobą rozmawiali, że w kościele świętej Marii Magdaleny dzwon mistrza dzwonem grzesznika nazwali. Towarzyszył tym, którzy byli traceni. Dziękuję.